Darmowa lotnia do odebrania już w Fortnite. W tym materiale powiem Ci, jak odebrać nową darmową lotnię i jest to lotnia zimowa. No i powiem Ci, jak wykonać również zadania, które są tutaj związane oczywiście z operacją zadymką, czyli te zadania musimy wykonać, żeby odblokować darmowe skiny Snowmando oraz Pani tutaj śniegowej. Jakie to jest zadanie? Zestrzel budowlę graczy burzolotami iks cztery. Musimy pięć tysięcy właśnie e, damage'a zadać burzolotem, jak, jakby tutaj po prostu w budowlę graczy. No i w tym materiale powiem Ci, jak to zrobić. Pamiętajcie jeszcze o subiku, łapeczce w górę, dlatego że lecimy po pięćdziesiąt tysięcy subów, także będę wam mega, mega wdzięczny, jak zostawicie subika. No i mega duża prośba, że, żebyście użyli kodzik SayKamstar w sklepie, jeśli mogę was oczywiście o to prosić. Z każdym zakupem wspieracie mój kanał w rozwoju przez zakupy sklepem SayKamstar, także wielkie dzięki. Dobra, lecimy z zadaniem, to musimy zrobić. Zestrzel budowlę graczy burzolotami iks cztery. Burzolot jest to po prostu ten samolot, który został ostatnio dany w Fortnite. No i żeby po prostu zrobić to zadanie, musimy pierwsze co mieć samolot. Samolot znajdziemy w następujących miejscach. Znajdziemy samolot w tym miejscu przy przyjemnym parku, kolejny samolot znajdziemy w tym miejscu, bazę samolotową w tym miejscu, kolejną znajdziemy mniej więcej od tutaj w tym miejscu. One znajdują się przeważnie właśnie zawsze na tych posterunkach Snowmando, czyli właśnie od tych punkcikach. Kolejną znajdziemy przy kocim kąciku, mniej więcej od tutaj. Proszę, kolejna. No i ostatnią bazę z samolotami znajdziemy mniej więcej w tym miejscu, przy kurzących kominach. Z tego miejsca, z tych pięciu miejsc możemy sobie wziąć samoloty i po prostu nimi latać. Jak zestrzelić tę budowlę graczy? O co dokładnie chodzi? Chodzi o to, że jeśli mamy samolot, to samolot ma oczywiście działko i możemy strzelać. Domyślnie strzelamy po prostu lewym przyciskiem myszy, jak lecimy tym samolotem. Ja wam nie mogę zbytnio tego pokazać, bo niestety na tym trybie nie ma tutaj samolotów, ale wam wytłumaczę. Po prostu jeśli macie budowlę gracza, czyli macie jakieś po prostu build, czy to z drewna, czy to z cegły, czy to z metalu i wy jesteście w samolocie, to po prostu do nich strzelacie. Czyli jeśli mamy taką o nekat budowę, tutaj nasz ziomeczek jakiś się buduje, przeciwnik, o proszę, ma sobie builda takiego, no to wy jak lecicie samolotem na kartę jakiejś tam strony, przyjśmy stamtąd, to po prostu jak widzicie, że jest to nie wasza budowla, nie waszego teammate'a, to po prostu do niej strzelacie. Tutaj chodzi o zadanie właśnie pięciu tysięcy damage'a, nie tam raczej elementów budowli, tylko po prostu damage'a, czyli na przykład taki o drewniany element ma sto pięćdziesiąt H P, także wystarczy właśnie takich elementów, no tam około ile trzysta chyba zniszczyć i powinniście mieć zaliczone zadanie, także około trzystu elementów wam powinno styknąć, tam czterysta i wtedy macie zrobione. Jak szybko zadanie wykonać? Szczerze, najlepszym sposobem według mnie jest wzięcie takiego samolotu i fruwanie sobie nim i sprawdzanie, czy ktoś gdzieś jest. Możecie takim samolotem też właśnie na endgame'ie sobie latać, dlatego że na endgame'ie e, gracze najczęściej właśnie robią duże buildy już, no bo to wiadomo, że jakieś boksowanko, jakieś właśnie e, takie bardziej taktyczne plays, endgame, no to tych budowli jest dużo i wy po prostu strzelajcie cały czas sobie w tę budowlę tym samolotem. Żeby szybciej jeszcze zadanie wykonać, możecie strzelać do elementów metalowych, metalowych bądź ceglanych. Metalowe są najlepsze, z tego powodu, że po prostu one mają największą wytrzymałość i z tego co pamiętam chyba metalowa ściana ma chyba około pięćset Czy, no chyba około pięćset jakoś, e, H P i tutaj od razu pomyłka, także tam nie było właśnie trzydzieści, a e, nie trzysta budowli, a trzydzieści, tak przepraszam, o jedno zero się pomyliłem, ale już znalazłem błąd w obliczeniach. E, także około właśnie takich ścianek metalowych, nie wiem czy właśnie nawet dziesięć wam nie wystarczy, także naprawdę to są duże wartości i polecam właśnie niszczyć w szczególności te rzeczy metalowe, ceglane, dlatego że one mają największe właśnie jakby ten poziom H P, tą wytrzymałość, no i wtedy po prostu dużo szybciej możecie wykonać to zadanie, no bo nie oszukujmy się, ale wiadomo, że łatwiej jest na przykład zniszczyć, nie wiem, dwadzieścia takich ścian ceglanych, niż na przykład te drewniane budowle niszczyć, no bo one po prostu się szybko rozwalają i trzeba po prostu czasem zmieniać położenie samolotu, żeby to fajnie szło. Oczywiście pamiętaj, że ten filmik jest zrobiony w celu, żebyście jak najszybciej wykonali to zadanie. Jeśli normalnymi jesteście graczami, nie tryhardujecie jakoś tam misji, no to róbcie to oczywiście na chillku, na spokojnie. Tutaj są bardziej takie tipy dla osób, które tryhardują questy i chcą na już mieć zrobione, dlatego są takie bardziej porady techniczne. Mam nadzieję, że wam pomogłem, także mam nadzieję, że wszystko rozumiecie. Podsumowując, bierzecie samolot z jakiegoś posterunku Snowmando i jak widzicie budowlę gracza, to po prostu do niego strzelacie. Strzelacie do tych budowli, nie do gracza, e, a do budowli, żeby jak najwięcej zadać damage'a i zadanie macie wykonane. Mam nadzieję, że wam pomogłem, także dajcie znać, a ja już nie będę przedłużał. Dziękuję wszystkim za uwagę, to było na tyle. Do następnego, trzymajcie się, yo!